O, już tu przyjdzie. Nie bój się, Pawciu, chodź. Modzieczko. A wiesz, jak mu serduszko bije strasznie?
Bo on się boi, nie wie, o co chodzi.
Delikatnie. No nie głaszczę sobie.
Dobra.
Fajny. Fajny. Wiesz, jak mu serce wali? Okropnie.
No.
Światło. Światło. Zobacz.
A już się przestraszył.
Nie bój się. Nie bój się, malutki.
I on właśnie mnie tak wolno.
Już, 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 już. Chodź. Już, już, już.
Czuję się, jakbym łapała motyla. Nie zrobimy ci krzywdy.
No już. On się boi. Boi się. Widzisz?
A piesek wrócił.
Jak mu serduszko pukło. Ciekawe, co to za ptaszek, co?
No, pokaż.